Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję książki od wydawnictwa Znak Emotikon w Jeżynowym Grodzie. Jest to wznowienie książki, zobaczcie, sprzed czterdziestu lat. Książki, która, której ja nie znałam wcześniej, ale która zachwyciła mnie, oczarowała. Jest to tak cudowna, tak ciepła, tak sympatyczna opowieść o świecie małych myszek, że wydaje mi się, że każdy, kto zacznie czytać tę książkę, będzie nią zachwycony i oczarowany. Zobaczcie tylko, jak duża jest to książka, ponieważ są tutaj wszystkie historie z Jeżynowego Grodu, które autorka kiedykolwiek napisała. Najpierw zaczęła od opowieści wiosennej, letniej, jesiennej, zimowej, a później na początku dla swojej córeczki napisała Tajemnicze schody, no i kolejne opowieści również. I one były wydawane jako osobne książeczki, a teraz możemy je wszystkie znaleźć w takim przepięknie wydanym tomie przygód, czy też właściwie tomie o historii Jeżynowego Grodu. We wprowadzeniu tego wszystkiego się właśnie dowiemy, historii powstania tej serii, tych książeczek. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy to autorka zaczęła pisać, zaczęła tworzyć świat małych myszek. Jak możemy tutaj przeczytać, chciała wyeliminować z tego świata wszystkiego, co ludzkie, czyli na przykład miarą wagi u myszek jest system oparty na ogonkach i łapkach. Po krótkim wstępie zaczynamy opowieść wiosenną. Mały Fredzio z rodziny Żabuchów obchodzi urodziny. Wstał rano, zachwycony, że to są jego urodziny. Zobaczcie, rozpakował prezenty, bardzo się z tego cieszył. I myszki z Jeżynowego Grodu postanowiły zorganizować mu piknik niespodziankę. W tym celu wszystkich mieszkańców zaprosili na piknik właśnie. Każdy coś tutaj przyniósł, ale zobaczcie te przepiękne ilustracje. No przecież to jest dzieło sztuki. Są to oryginalne ilustracje, które stworzyła autorka w książkach te czterdzieści lat temu właśnie. Coś fantastycznego, coś pięknego. Te ilustracje czarują, one są magiczne, są przepięknym uzupełnieniem opowieści i one doskonale do tekstu pasują, doskonale go właśnie uzupełniają. No ja nie mogę się napatrzeć na te ilustracje, przecież to są małe dzieła sztuki. Coś pięknego.
Cała historia oczywiście jest bardzo spójna i już na początku, czyli w tej opowieści wiosennej, poznajemy wiele rodzin zamieszkujących Jeżynowy Gród. Tych myszek jest tu naprawdę, tych mysich rodzinek jest tu naprawdę bardzo dużo. Na początku my tutaj się nie łapałyśmy co, kto, gdzie i dlaczego, ale z czasem to wszystko właśnie tak, tak naturalnie tutaj przychodzi. Jak się czyta dalej kolejne opowieści, to, no to już zaczynamy te mysie rodzinki rozpoznawać. I gdy już piknik się skończy, urodzinki Fredzia się skończą, to przechodzimy do opowieści letniej, która, z której aż ten gorąc tego lata po prostu czuć. Czytając treść tej opowieści, spójrzcie na te przepiękne przekroje tych mysich domków, czy miejsc, w których te myszki bywają. Zobaczcie, tutaj jest mleczarnia, mleczarniany pień właściwie i tutaj makóweczka Bystrzycka sprawowała właśnie dozór. No spójrzcie tylko te schody kręcone, te szczegóły wszystkie i kolejny przekrój, spójrzcie. No coś fantastycznego i naprawdę dużo takich właśnie przekrojów również przez mysie domki czy mysie miejsca pracy tutaj znajdziemy, ale oczywiście nie tylko. Następnie będzie opowieść jesienna, no i spójrzcie na ten klimat, na te kolory. Widać gołym okiem, że jest jesień, a zimowa zaczyna się całkiem spokojnie, ale już wkrótce mamy piękny, śnieżny klimat za oknem. No cudo, po prostu cudo. Zobaczcie, Lord Drewienko się tu przekopuje, żeby pomóc pani Bystrzyckiej rozpalić w kominku. Myszki bardzo sobie tutaj we wszystkim pomagają. One mają jeden swój wspólny magazyn, gdzie wszystko trzymają, jakieś tutaj właśnie zapasy. Jest to niesamowicie ciepła, przepiękna, absolutnie fantastyczna opowieść w świecie, w którym każdy chyba chciałby się znaleźć, gdzie panuje przyjaźń, wszyscy ze sobą tutaj żyją w zgodzie. Spójrzcie na ten lodowy pałac, właściwie na salę, która była, tutaj szykowali y, salę. No coś fantastycznego, coś pięknego. No i dalej już mamy opowieści, które autorka pisała później. Ta była stworzona dla jej córeczki. Cudo, no po prostu cudo. Cóż więcej mogę powiedzieć na temat tej książki? Strasznie przyjemnie się ją czyta. Chciałoby się czytać ją bez końca. Zamieszkać w tym Jeżynowym Grodzie z tymi myszkami. Ja nie miałabym nic przeciwko. Piękna, przepiękna historia, przepiękne opowieści, przepiękna książka. Na blogu są zdjęcia książki, również jest troszkę o niej napisane, więc zajrzyjcie tam również. W opisie do filmu jest link do bloga. A ja Was jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, no i do przeglądania playlist i działu wideo.
A ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.